Proszę państwa, to jest wyjątkowa sytuacja. Ej, ej, spokojnie, no. To znowu nie aż tak wyjątkowa. No, ej.
I z prawej, i z lewej. I gazem łobuza.
A! Kobieto, czy ja ci coś kiedyś zrobiłem? A! Trzeba było mówić, to bym ustąpił.
I zrób coś z włosami.
Orzesz w mordę, uciekł mi pośpieszny. Najwyżej pojadę z przesiadkami, a co mi tam?
Trzymam go! Trzymam go!
Trzyma go!
Trzym, trzym, trzyma, trzyma go!
Poszedł.
A! Zaraz, a wy co tutaj robicie?
O, całe szczęście, że cię znaleźliśmy, brachu.
Wiesz, jak się martwiliśmy?
Spokojnie, jeszcze żyję, jeszcze żyję. Widzicie, jeszcze żyję.
Jeszcze żyjesz? Ha, on żyje. O, świetnie. Słyszałaś, Gloria, Marty żyje. A, to dobrze wiedzieć, bo właśnie tak się zastanawiałem. Jak mogłeś nam to zrobić, Marty? Jesteśmy przyjaciółmi podobno.
Co się ściekasz? Co to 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 nie wróci?
Żeby mi to było ostatni raz. Słyszysz, co mówię?
Słyszysz, co mówi?
Kochani, czas, czas, czas!
O, Melman musi...